Jeżeli chodzi o najpilniejsze potrzeby pacjentów, to myślę, że jest to przede wszystkim skrócenie ścieżki diagnostycznej, która prowadzi do wprowadzenia jak najszybciej leczenia tych osób. Z tego względu, że rak płuca, no niestety jest taką chorobą, która rozwija się bardzo szybko, dynamicznie i tak naprawdę w tej chorobie liczy się u tych pacjentów zdecydowanie czas. To, co mogłoby poprawić, to większa czujność i zaangażowanie lekarzy pierwszego kontaktu, skracanie tej ścieżki diagnostycznej poprzez wykonywanie badań obrazowych, RTG, zlecanie tomografii komputerowej, ale także szybka diagnostyka, jeśli chodzi o pobranie materiału. No i tutaj badania molekularne, aby były wykonywane tak naprawdę jako złoty standard, czyli te badania zaawansowane, które pozwolą dobrać odpowiednią terapię dla tych osób. Jeszcze odnosząc się do tej ścieżki diagnostycznej, pacjenci mają taką potrzebę, aby być kwalifikowanym do leczenia w tym momencie już nie tylko stadium zaawansowanego, ale także stadium operacyjnego, czyli mam na myśli leczenie neoadiuwantowe przed operacją, adiuwantowe po operacji. Jest niezbędne zbadanie czynnika predykcyjnego PDL-1, ekspresji PDL-1 i tutaj te badania niestety poza ośrodkami, które mają akredytację, nie są finansowane, więc tu jest taka pilna potrzeba i apel do ministerstwa, aby właśnie te świadczenia były finansowane, żeby każdy mógł mieć równy dostęp do leczenia. I w przypadku misji Raka Płuca 2024-2034 powstał raport, który został dzisiaj jakby przedstawiony na konferencji prasowej zorganizowanej przez Polską Grupę Raka Płuca podczas konferencji takiej ogólnopolskiej corocznej. Najważniejszymi rzeczami, które są, to jest właśnie poprawienie opieki, jakości tak naprawdę opieki nad pacjentami z rakiem płuca w całej Polsce poprzez szereg wspólnych działań. Aby to się udało tak naprawdę, to jest potrzeba wielodyscyplinarnej współpracy pomiędzy różnego rodzaju specjalistami, ale także zaangażowania organizacji pacjenckich takich jak my.